Serdecznie. Kolejna partia, jak ogrywali Harry'ego Kasparowa. Harry Kasparow to był niezły zawodnik. Tu proszę, już gra swoją ulubioną sycylijską wariant Najdorfa. A Korsuński się nie boi. Rostisław Korsuński, Azer z Azerbejdżanu, przyjmuje. I to ustawienie oto charakteryzuje wariant Najdorfa, naszego trzeciego w historii szachisty. Przypominam, pierwszy był Rubinstein, drugi Tartakower, trzeci Najdorf, czwarty Winawer, piąty chyba Kuligowski, zobaczmy tam. Goniec C2, skromny ruch. E5, to odgałęzienie nazywa się wariant Bolesławskiego, ma kod B92. <clears throat> Tak grywał Pługajewski przeciwko Karpowowi w meczu pretendentów. Jefim Pietrowicz Geller grywał to białymi. Dobrze. A4. Po to, żeby czarne nie zagrały B5, żeby nie łapały kongry. Goniec E6, normalny ruch i F4. Ono nic nowego pod słońcem. Skoczek BD7, goniec E3. Teraz, kiedy pion wyszedł, znaczy goniec wyszedł na E3, czarne biją i skoczek E5. Bardzo dobre podla skoczka. Gońca postawimy na F6, będzie nieźle. Skoczek D4. No trochę zrobił mu tu siurpryzę. <clears throat> Teraz osobiście, gdybym miał do wyboru posunięcie, zagrałbym gońcem na C4. Jednakowoż tam koń może skoczyć na F5, on może skoczyć. Więc Kasparow troszeczkę tak zagrał skoczek G6. A napad na kontrgońca. Goniec się cofnął, to się zawsze cofa, wieża F8. Kasparow lubił stawiać wieżę na 8, niektórzy stawiali tę wieżę na D8, a drugą na C8. Skoczek F5. Pozycja jest obiektywnie równa. I uwaga, ten goniec, który stoi bardzo pasywnie, ale on chroni ósmą linię, broni słabego pionka, broni punktu G7 i na H6 też patrzy. Bardzo ważna figura. Bardzo ważna figura, wypełnia dużo funkcji, jest silniejsza niż jego reputacja.
Goniec D4 nikt tak nigdy nie grał. Kasparow się przerzuca. Hetman idzie do ataku. Na F2 on często chodzi na G3. Skoczek C5. Czarny stoi bardzo dobrze. Hetman G3 to dobre posunięcie, można było wykonać chwilę wcześniej. F6, a to jest niewymuszony błąd. Niewymuszony błąd. Takiego ruchu nie wolno robić. Niby kryje punkt F7, ale to jest pierwszy błąd, po którym białe dostają przewagę. O, goniec H5 i co z tym konisiem? Do narożnika go wycofać nie można. Króla do narożnika nie można. Hetman C6 nie można. Goniec F7, Kasparow znajduje jedyne posunięcie, które daje jeszcze wyrównanie, wieża AE1, ale Kasparow nie jest w swoim sosie, jak to mówią. On lubi dynamiczną, atakującą grę, a jest w obronie. Goniec F3. Hetman patrzy, znaczy goniec patrzy rentgenem na hetmana. Hetman uciekł. Widzimy, Kasparow tak trochę gra bez planu. Tak trochę Kasparow sobie tu spokojnie. Goniec G4. Mamy klasyczną przewagę, tak 6 do 4. Hetman C6. W efekcie manewrów goniec stanął lepiej. Goniec stanął lepiej i spróbujmy wykonać posunięcie białymi. Dajmy sobie trochę czasu. Kto widzi, ten widzi. Widzimy koncentrację figur <clears throat> na punkcie G7. Zasłania skoczek. To żeby ten skoczek nie zasłaniał, gonimy go. Gonimy go. Aczkolwiek można było też grać skoczek G7. Goniec F6 z przewagą. Nic. H4 też dobre. Kasparow na pewno tam to policzył. I tu zamiast zagrać goniec C4, wziął pionka E4.
No trzy razy atakuje, będzie patrzył na C2. No ale prosta odpowiedź, skoczek E4, wieża E4, wieża E4. I chodzi o to, a nagle okazuje się, że przeciwnik gra gambit. Dał pionka, dał pionka i atakuje. Wieża E8. I proszę bardzo, kombinujemy jak Korsuński. A kombinujemy nie byle komu. Tam gra czarnymi Harry. Skoczek jest do zabicia. Tam oczywiście po odejściu skoczka będzie szach i wzięcie gońca, więc to takie. I co zrobił Kasparow? Czy Korsuński? O! Przerzucił wieżę na doskonałą. Nie spieszy się z braniem. Teraz skoczek E5 niedobre. Skoczek H6, król H8. Najpierw tu. Z wygraną. Tego Kasparow wziął jeszcze jednego pionka. Kasparow to taki typowy pionkożerca. Pionkożerca pożera piony. No ale tu ten mu pożarł figurę. Pożarł mu piona. Jak policzymy, to biały ma konia za dwa piony. I te piony takie niepełnowartościowe, a figur jest figur. Hop. Więc Kasparow jako typowy pionkożerca wziął trzeciego piona. No i spróbujmy zrobić ruch. Spróbujmy zrobić ruch białymi. Czas start. Spróbujmy. Jedno jest pewne, że Korsuński, który wtedy grał komputerem, to był bardzo słaby komputer. Powinien zagrać goniec F3. Z wygraną, a zagrał goniec C3. Teraz obrócimy szachownicę. Spróbujmy zakombinować jak Kasparow.
Mamy rzadki przypadek w karierze Kasparowa, że tutaj nie zauważył, że po wieża D4 ma odejście hetmanem na G5 z wygraną pozycją i zagrał hetman B5. No teraz znowu wracamy szachownicę. Teraz niestety już nie jest dobrze. Goniec przyszedł na F3. Pozycja się skonsolidowała. <clears throat> Był taki już obustronny, mocny niedoczas. Kasparow potem po partii dużo przykrych słów sobie powiedział. Proszę, pion. Kasparow widział szacha, dał. I A5. I są dwa piony za figurę. Czarny goniec białopolowy pasywny. Goniec zwrócił sobie. Białe konsolidują pozycję. Goniec broni wieży, stępem przed na hetmana. Teraz proponuję przejście do klasycznej końcóweczki. Oczywiście hetman D2, <coughs> przepraszam, też wygrywało. Kasparow widzi szacha i nie może uniknąć wymiany gońców. Wymiana figur korzystna jest dla strony, która ma przewagę materialną, czyli w tym przypadku dla białych. I wieża D3 niedwuznaczną groźbą dania szacha, a nawet mata na H3. Natomiast można powiedzieć, że goniec A5, na to Kasparow liczył, wtedy mata dostają dokładnie, mata dostają niespodziewanie białe. Także wieża D3. Kto szybciej przerzuci wieżę na linię H, ten wygrywa. Taka śmieszna pozycja. Hetman C2. Goniec D2 i jest problem. Goniec D2 i jest problem. Wieża E5, no ale tam nie ma szacha. Wieża może przyjść na H3, bo hetman broni gońca. I proszę, jak spryciarz zagrał. Po biciu hetmana odbije i nie ma czym grać Kasparow. Więc dał szaszka, ale wież już nie uniknie. Wież już nie uniknie.
A4. No uciekł na białe, żeby goniec nie atakował pionka. A proszę bardzo, ten mu dalej. Hetman F3. Szaszków nie ma. Hetman E2. Tu chcę dać Maciusia. No jeżeli tam oczywiście hetman D5. Na razie dał szachutka. I skasował pioneczka. No i teraz Kasparow mógłby się poddać, bo pion B wygrywa, ale wciąż gra jeszcze. Kasparow wciąż gra jeszcze. Wieża H5 i pełna centralizacja. Teraz pion będzie szedł, a tutaj szachów nie ma. Król G6. No najprościej wyrabia dorobienie drugiego hetmana. Nie daje, ale po hetman D3 hetman kontroluje pole B5. Kasparow znowu widzi szaszka. Ale po król C2 co on ma zrobić? No zagrał H4. Mógł królem iść na E6. H4 poszedł szybko, szybko, ale po tym szaszku musi, no praktycznie no. I proszę. Hetman kontroluje dwa pola, a ten musi się ruszyć. Szacha nie ma. B6. Szach niegroźny. Król B2. Hetman E5, tak. Goniec C3. Hetman E2. Król C1 na pole innego koloru. H3, B7. Jak widzimy, walka nabiera rumieńców. I białe dają mata. Białe dają mata. Trzeba pomyśleć chwilę, podciągnąć hetmana do króla jeszcze tak, żeby goniec atakował. Ojej. Hetman CE8. Hetmany pendakować tak, żeby te nie mogły się zasłonić. Goniec daje szacha, wchodzi, kryje czarne pola. Hetman kryje czarne pola. Piona warto wziąć, bo przeszkadza. I po hetman C5 poddał się, bo jest mat w dwóch, po król F3 w jednym, a po król w zasadzie w obu wypadkach w jednym. Piękne. Ograł Kasparowa. Kasparow bardzo przeżył ciężko tę partię, a ja dziękuję za uwagę.